Siemanko, z tej strony Maniuś Team. Siemanko, z tej strony Maniuś Team. Dzisiaj właśnie sobie nagrywamy gameplay Tarą Uliczny Ninja, czyli gry Tarą Uliczny Ninja. Chciałem dzisiaj pozdrowić nowego naszego członka klubu, to jest Nob 123 i Juice. Chciałem was pozdrowić. Na odcinku dzisiaj sobie zagramy. Dzisiaj internet nie będzie szwankował, ponieważ mam go koło siebie i jeden wpadka to cię przez okno wyrzucę. Chyba się boi, więc będzie posłuszny. Idę sobie. No internet! Ja nienawidzę cię, internet, od niedawna. Nienawidzę go. Czekajcie chwilę. Ja jestem z wami cały czas na linii. Internet, chodź! Chodź ty, internetku jeden. Dobra, dobra, już jestem. Słyszeliście mnie wszystko, tak? Okej, tu jest ziom. Jej, jakie lagi, no. W ogóle ten internet się nie ładuje, jest podłączony do kontaktu. Odejdź, Master Legend. Dobra, ale dwa piękne strzały kartą. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 5 łapek w górę, to wbijam Tarę na 23 rank. Od tego zacznijmy. Tara 23 rank, bo chcę ją wbić na 22, ale dla was mogę na 23. W sensie cię boję na blisko, bo ciul wie, co mi zrobisz. Ej! Nasz team nie miał na tym polegać. No, ziom! No ja się boję ciebie. Nie wiem, co ci tu dekla nagle odwali. No, ciulu, no nie nabijaj się na mnie ulta, bo jak ja zaraz na tobie nabiję, to się twoje lele pele skończy. Dobra. Dobra, zginiesz. Dobra, musiałem to zrobić, bo wtedy... Dobra, ty też nie miałeś ze mną żadnych szans. Edgar na takich pięknych cubach. Dobra, giniesz. Nie no, team. Co na mnie? Chcesz się bić? Bo jak zaraz cię ubiję, jak prosiaka, to ci się znudzi. Dobra, giniesz. Pam, niszcz go. Kikuj go. O, ginie. Dobra, niszczę cię, niszczę cię. Za frajerku. Piękny mecz z tym El Primo, trochę było ciężko, ale się przeszło. Dzisiaj będą takie dwie ładne, takie piękne, jak moje odcinki. Zresztą gry Tarą.
Okej, jestem już w grze, znowuż na lagach. El Atomico, nie chciałbym cię mieć ziom jako skina w normalnym brawlu. No chyba ja gram w normalnym. Fajna jest ta końcówka strzałów. Widzicie, te pociski się tak wbijają i znikają. To ja tańczę. Ogólnie ja tańczę. Nowy skin. Tara uliczny dancer. Śmiesznie by to wyszło. Dobra, tego surgę muszę odgonić. Od ciebie. Wyjdź, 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 wyjdź. Spokojnie, dobra. Dobrze, Jackie, udało się wyjść. Jackie musi się cieszyć, że ją... Jackie, to tylko dzięki... Ile się... To tylko dzięki mnie udało ci się wyjść. Z tamtego miejsca. Colt, zostaw ją! Zostaw ją! Ja ją będę bronił. Masz ją zostawić. Masz ją zostawić. No. Ty agresorze jeden, ciebie powinienem na policję zgłosić. No, ten dziad jeden, no. Ziom, zaraz sobie szybko na tobie nabiję ulta i dedniesz. Uuu, fajna emotka. O, że dobrze, że się zrobiła. Mogę sobie naładować ulta? Ja chcę tylko ulta, ziom. No ale ziom, mi tylko na ulcie zależało. Żebym mógł tego kolta rozwalić. Tam jest kolciarz, to jest pewne. Nie, nie ma. Kolciarz, gdzie ty jesteś? Dobra, wciągam cię. Bum, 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 bum. Ja szybko się chowam do krzaku. Okej. Okay. Nie. Ale dobra, drugie miejsce. Udało mi się rozwalić tamtego Edgara. Dobrze ci tak. Moi drodzy, tym drugomiejscowym, jak moja teraz wygrana, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę. 4 łapki w górę to no to nie wiem co, ale niech będą jakieś lajki, chociaż 3. Kolejny odcinek, więc trzymajcie się, cześć!